Podoskop jest to podstawowe urządzenie do diagnostyki wysklepienia podeszwowej strony stóp. Przy pomocy podoskopu można badać stopy u dzieci, młodzieży i dorosłych.
Tu.
Daje wiele podstawowych informacji niezbędnych w trakcie diagnozowania i leczenia wielu schorzeń. W naszym podoskopie dzięki specjalnemu podświetleniu uwydatnia się plantokonturogram stóp, czyli ta powierzchnia, która styka się z podłożem. Dzięki oprogramowaniu w łatwy sposób możemy zarchiwizować wyniki badań w celu weryfikacji rezultatów leczenia i porównania badań w przyszłości. Zapraszamy do odwiedzenia naszych stron w w w kropka podoskop kropka p l oraz koordynacja kropka com kropka p l.